Niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Ta dzisiejsza Ewangelia o uczniach zdążających do Emaus pokazuje taką zasadniczą prawdę, że wszystko może być powodem smutku w naszym życiu, jeśli nie odczytamy się, nie zrozumiemy się w Słowie Bożym. I ci uczniowie też. Oni tam wymieniają trzy rzeczy. Trzecia to nawet nasze niewiasty były przy grobie, mówiły, że On zmartwychwstał, a myśmy się spodziewali. Dopóki człowiek nie znajdzie swojego sensu w Słowie Bożym i życia, które jest dalej już, nawet poza grobem, poza wiekiem trumny, życia, które wchodzi w swoją pełnię, dotąd wszystko może być powodem smutku, bo do tej pory będzie myślał po swojemu. Nie? A jeśli wejdziemy w tą logikę Pana Boga, że, który mówi zmartwychwstałem, idziemy dalej, idziemy w życie, w pełnię, to wszystko zaczyna wyglądać inaczej. Bracia i siostry, w tej oktawie zmartwychwstania przystępujemy do sprawowania świętej Eucharystii, do tajemnicy obecności Chrystusa w rzeczywistości swojego Kościoła i w życiu każdego z nas. Owoce.
Zmartwychwstał już Chrystus, Pan mój i nadzieja, a miejscem spotkania będzie Galilea. Wierzę, że zmartwychwstał, że ten cud prawdziwy, o Królu zwycięzco, bądź nam miłościwy.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Oto dzień, który Pan uczynił, radujmy się nim i weselmy.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W pierwszy dzień tygodnia dwaj uczniowie Jezusa byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej o sześćdziesiąt stadiów od Jeruzalem. Rozmawiali oni z sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło.
Gdy tak rozmawiali i rozprawiali z sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były jakby przesłonięte, tak że go nie poznali. On zaś ich zapytał, cóż to za rozmowy prowadzicie z sobą w drodze? Zatrzymali się smutni. A jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu, ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich, cóż takiego? Odpowiedzieli mu, to co się stało z Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu. Jak arcykapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A my spodziewaliśmy się, że On właśnie miał wyzwolić Izraela. Ale po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak to się stało. Nadto jeszcze niektóre z naszych kobiet przeraziły nas. Były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? I zaczynając od Mojżesza, poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Tak przybliżyli się wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakby miał iść dalej, lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać wraz z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili między sobą: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał? W tej samej godzinie zabrali się i wrócili do Jeruzalem. Tam zastali zebranych jedenastu, a z nimi innych, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie,
To dzisiejsze słowo prowadzi nas od tego człowieka uzdrowionego przez apostołów, człowieka, który był chromy, nie mógł chodzić i przynoszono go przed świątynię, nie do świątyni, tylko przed świątynię, bo według prawa mojżeszowego nie mógł wziąć udziału w zgromadzeniu, bo był w cudzysłowie uszkodzony. On tam nie mógł wejść. I ten człowiek jest obrazem nas wszystkich, którzy, jeśli nie przyjmiemy słowa Pana, nie wejdziemy do świątyni, nie wejdziemy do centrum. Będziemy przed świątynią, będziemy żebrać o jałmużnę, będziemy prosić Pana Boga o to proszę, o to, o zdrowie, o rozwiązanie problemów. Będziemy przed świątynią. Jeśli w Słowie Bożym nie zrozumiemy siebie, to będziemy jak ten człowiek. Jeśli nie przyjmiemy orędzia, które się zaczyna, które pada z ust Piotra, w imię Jezusa Chrystusa Nazarejczyka. Nie? To jest, to jest takie pierwsze, to jest taki pierwsze, pierwszy rzut światła słowa na nas dzisiaj. Człowiek nie zrozumie się inaczej, jeśli nie będzie, jeśli nie odczyta się, nie da się zeskanować Panu Bogu i Pan Bóg nie pokaże mu co konkretnie. I to jest jedna rzecz. To, że ten człowiek był w cudzysłowie uszkodzony, to jest też taki plus dla nas, bo my wszyscy jesteśmy w jakiś sposób uszkodzeni, w tym sensie, że jesteśmy grzesznikami, że próbujemy, żeby było jak najlepiej, ale często wychodzi jak zwykle, bo moc nie jest w nas. Moc jest w zmartwychwstałym. I to też widać yy, pięknie w tej dzisiejszej Ewangelii. Bardzo mi się w tej Ewangelii podoba ten dialog uczniów z Jezusem, jak oni nie poznają Jego, bo to mówiliśmy już też w zeszłym roku, prawdopodobnie Jezus za każdym razem, jak przychodził do uczniów po zmartwychwstaniu, wyglądał inaczej. I to będzie widoczne do końca całego tego tygodnia. Jan, który zawsze był mistrzem w rozpoznawaniu Jezusa, gdy będą gdzieś tam w Łodzi, to chyba będzie gdzieś w piątek albo sobotę, Ewangelię nie pamiętam teraz, yy, i, i widzi Jezusa gdzieś tam kroczącego ku nim, mówi do Piotra, to jest Pan, ale on to sercem odczyta. Tam będzie taki moment, nie? Że dzieci, macie coś do jedzenia, a oni mówią, to Ewangelia Łukasza, oni mówią, no całą noc łowiliśmy i nic, a zarzućcie po prawej stronie. No i wyciągnęli całą sieć, nie? I Jan już wtedy wie, mówi, to jest Pan. Ale fizycznie go nie poznali, bo gdyby poznali, to Piotr pierwszy poleciał. Nie? I być może za każdym razem wyglądał inaczej. To jest też yy, taki już przebłysk tego świata, do którego zmierzamy, nie? Że my mamy takie wyobrażenie, że, yy, że proboszcz będzie siedział na jednej chmurce, siostra Maria Magdalena na drugiej chmurce, gdzieś tam po drugiej stronie i będziemy siedzieć i się nudzić do końca Już nie wiem do końca czego, bo to już pójdzie poza czasem. Nie. Będzie bardzo dynamiczny, piękny świat i to widać w tej, yy, poprzez Ewangelię o zmartwychwstaniu. I zobaczcie, i oni go nie poznają, on się przyłącza do nich yy, i, i pyta się, o czym mówicie? A oni mówią do niego, i to jest paradoks, ty jesteś chyba jedynym, który nie wie, co się stało w Jerozolimie. Oj, on chyba najbardziej wie jednak, co się stało w Jerozolimie, bo on był głównym bohaterem tych wydarzeń. Ale pozwala im, żeby wyrzucili z siebie wszystko to, co gdzieś tam noszą. Pyta się, cóż takiego, co się stało? Oni mówią tacy pełni żalu, to co się stało z Jezusem, co zrobili z nim nasi arcykapłani, a myśmy się spodziewali, że On miał wyzwolić Izraela, nadto jeszcze niektóre z naszych kobiet były u grobu i nie znalazły go, miały widzenie, miały, poszli nasi, nie znaleźli go, kobiety miały widzenie, mówią, że on żyje. To jest wszystko takie pełne żalu i smutku. A on mówi, odczytajcie się w Słowie Bożym. Dlaczego nie próbujecie się zrozumieć w Słowie Bożym? To wszystko było dobre. To, co było bardzo trudne na, dla mnie, bo ja jako Mesjasz wszedłem w to całkowicie, to wszystko było dobre. To wszystko było potrzebne. I my dopóki nie odczytamy się w Słowie Bożym, to będziemy mówili, a nie mam tego, a choruję na to, yy, a mam problemy z tym. I jeśli się odczytasz w Słowie Bożym, to w pewnym momencie zrozumiesz, że to było potrzebne. To było dobre. Tak miało być. Może doświadczyłem czegoś, ale przed czymś mnie Pan Bóg zachował. Co jest jeszcze ciekawe, Kleofas, bo tam było dwóch uczniów, jeden z nich, mówi ewangelista Łukasz, był Kleofas. Jego żona, Maria, żona Kleofasa, była przy grobie, a Kleofas wieje stamtąd. Jego żona była przy grobie i mówi, widziałem Jezusa zmartwychwstałego, a on ucieka z Jerozolimy do Emaus. To jest ciekawe w Ewangelii, nie? Jego żona jest świadkiem zmartwychwstania. A on dryb, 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 bo Sanhedryn zarządził, że każdy, kto będzie mówił, że Jezus zmartwychwstał, będzie aresztowany. Zrobimy z nim porządek. No to on wie. Jego żona do grobu, on. Ale jak się spotkał w Słowie Bożym, to w tej samej godzinie wraca do Jerozolimy i staje się świadkiem. I my, bracia i siostry, wchodząc w czytanie, w odczytywanie tej Ewangelii, dochodzimy też do tego, żeby dać się poprowadzić zmartwychwstałemu. I może też powinniśmy mieć taki czas, kiedy wypowiemy przed Nim wszystkie nasze, a myśmy się spodziewali, a ja liczyłem na to, a to, a tamto. Może to też jest potrzebne. A On mówi, spróbuj się znaleźć w Słowie Bożym. Spróbuj czytać Ewangelię i wyłapać, wyłapać z niej takie jedno zdanie, które cię poprowadzi, które będzie kluczowe dla ciebie.
I tu się zacznie działanie mocy Boga w tobie i powiesz dziś w sercu, Pan rzeczywiście zmartwychwstał. I jestem tego świadkiem. I jeszcze na koniec. Był z nimi przez cały czas tej drogi, aż zrozumieli, a podczas łamania chleba, kiedy sprawował dla nich Eucharystię, zniknął. Dlaczego? Bo został w tym chlebie Eucharystii i w Słowie Bożym. Nie ma dwóch Jezusów. Ten, który dzisiaj teraz nas prowadzi w tej wędrówce po Słowie, można powiedzieć, za chwilę będzie w tym konsekrowanym chlebie. Amen.
Panie Boże, zapłać.
Zanieśmy nasze prośby przed oblicze Pana. Módlmy się. Prosimy Cię, Boże, niech udział w paschalnym misterium Twojego Syna oczyści nas z pozostałości dawnej winy i przemieni w nowe stworzenie. Przez tegoż Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Życzę Wam błogosławionego dnia i takiej ciszy serca, żeby sobie odpowiedzieć na te pytania, które zadała dzisiejsza Ewangelia. Niech Wam Pan Bóg błogosławi. Pan z Wami.
I z duchem Twoim.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźmy w pokoju Chrystusa. Alleluja, alleluja. Bogu niech będą dzięki. Alleluja, alleluja.